95 lat. Właśnie tyle lat skończy Warren Buffett, najsłynniejszy inwestor świata, w najbliższą sobotę 30 sierpnia 2025 roku. Nagrywam tę wiadomość, żeby zwrócić Twoją uwagę na tego wyjątkowego człowieka, bo ten rok będzie dla niego także wyjątkowy z dwóch powodów. Pierwszy, oddaje władzę w swoim wehikule inwestycyjnym Berkshire Hathaway Gregowi Abelowi, ale druga rzecz, jego biografia, którą zainspirował i współtworzył, będzie w końcu dostępna po polsku. The Snowball, Warren Buffett and Business of Life w końcu będzie dostępna po polsku. <clears throat> Gorąco zachęcam Cię do wejścia na stronę przedsprzedaży tej biografii, a w szczególności do wejścia na tę stronę na snowball.bio w sobotę. W sobotę 30 sierpnia, ponieważ udostępnimy tam możliwość zakupów w przedsprzedaży e-booka, który do tej pory nie był dostępny, bo oferowaliśmy wyłącznie egzemplarze papierowe, zwykłe i kolekcjonerskie, na które zwracam też Twoją uwagę. Więc dzisiaj wykorzystaj czas, poczytaj troszkę o Warrenie Buffetcie i jego ponadczasowej mądrości, ale także wejdź sobie na snowball.bio i weź udział w przedsprzedaży, bo po listopadzie tego roku cena książki poszybuje w górę, a i tak już jest niemała. Do zobaczenia.